Ale się kurwa nie wyspałem. Dziwne, że mój głupi brat mnie nie obudził. Pewnie gdzieś poszedł, a ja bym se zapalił jamajskie liści. Chyba idę się przewietrzyć.
Chciałbyś kupić trochę mocnego towaru?
A co ty sprzedajesz w ogóle?
Mąkę Basie.
Mąkę Basie, za ile można dobić targu?
sto złotych i jesteśmy kwita.
Pasuje.
No i targ dobity, muszę zwijać.
Dzięki, na razie. No to co, czas przetestować. Przecież to gips. Nie będę się tak w chuja bawił.
Chciałbyś kupić trochę mąki Basi.
Pierdalaj mi z tą mąką Basią. Dla kogo pracujesz?
Tylko nie rób mi krzywdy.
Powtarzać się nie będę.
Taki w masce białej.
Wiesz, gdzie on teraz się znajduje?
Teraz jest on w mieście i sprzedaje towar.
Niech się szykuje na wojnę. Jeszcze dorwę skurwysyna.